Look at those arms.
Yep. Especially the back of them are just cut and rip. Look how ready he is tonight. They, they, their thing tonight was let's lean on him as much as you can.
Jaki jest najlepszy sposób według Mike'a Malone'a na spowolnienie zawodnika? Nie dać mu dotknąć piłki. Mówił o tym były już trener Denver Nuggets po lutowej przegranej z Los Angeles Lakers, którzy ograniczyli Nikolę Jokicia do najmniejszej liczby oddanych i trafionych rzutów w sezonie regularnym. Serb zakończył to spotkanie z dwa na siedem z gry. J J Redick i potem też kilku kolejnych trenerów desygnował do pilnowania Jokicia silnego skrzydłowego, a nominalnego centra wysłał do patrolowania pomalowanego. Dodatkowo broniący na każdej zasłonie zmieniali krycie, niwelując zdobytą przewagę.
Nice feed inside. Blocked from behind by James. Blocked by Knecht.
Celem Lakers było odcięcie podań do trzykrotnego M V P i uniemożliwienie mu zajmowania preferowanych pozycji na parkiecie. Niski zawodnik miał za zadanie frontować Jokicia bez piłki, gdy ten chciał zająć dogodną pozycję w okolicy pomalowanego, ustawiając się przed nim. Z kolei center, ale nie tylko, asekurował go i był przygotowany do ewentualnych podwojeń, utrudniając podania górą. Gdy tylko piłka przedostawała się do Jokicia w okolicy pomalowanego, wysyłali do niego dodatkowych obrońców.
Knocked away.
They're just crowding the mic. There, there's multiple jerseys around Jokic.
W tym meczu Serb był podwojony aż czterdzieści razy, najwięcej w całej swojej karierze, przy stu trzydziestu dwóch kontaktach z piłką. Odbywało się to oczywiście kosztem pozostawiania wybranych strzelców na dystansie i z pełnym zaangażowaniem wszystkich defensorów. Z tej strategii skorzystali także Boston Celtics, delegując Luke'a Korneta do zagęszczania pomalowanego. Mistrzowie N B A byli jednak w o tyle uprzywilejowanej pozycji, że Jokicia mogli kryć Alem Horfordem. Pokazali ją nieśmiało również Memphis Grizzlies. Zach Edey czuwał pod koszem, a Jokicia kryli Jaren Jackson junior, Santi Aldama czy Desmond Bane. Żadna z tych drużyn nie była jednak tak agresywna w odcinaniu podań jak w marcowym spotkaniu Sacramento Kings. Doug Christie do pilnowania Serba wysłał niskich graczy, a jako strach na wróble funkcjonował Jonas Valanciunas i z ławki Trey Lyles. Jokic zakończył to spotkanie z siedmioma stratami, największą taką liczbą w tym sezonie. Był to też jeden z czterech meczów zakończony zwycięstwem Nuggets pomimo przegranych siedmioma punktami minut z Jokiciem na parkiecie. Denver minuty z Jokiciem przegrało w tym sezonie dziewiętnaście razy. Ciekawą wariację pokazał też Steve Kerr, który w kilku posiadaniach skorzystał z obrony box and one. Czterech graczy grało strefą, a jeden, w tym przypadku niższy Jonathan Kuminga, miał za zadanie siłować się z Jokiciem. Tego rodzaju fizyczna obrona, niekiedy na granicy faulu, połączona często z niemocą strzelecką oraz stagnacją w ataku kolegów, może odbierać Jokiciowi chęci do grania. W playoffach przekonamy się, jakie odpowiedzi przygotowali Nuggets.